Cześć, hej yo, ja jestem Paweł Malinowski i dzisiaj jadę po kota. Jadę po kota do Dąbrowy Górniczej albo jeszcze dalej. Dawaj! I przyjechałem do Martyny Zabawy po najważniejszy artefakt, czyli transporter dla kota. Dziękuję ci, Martyna!
Nie ma sprawy, Paweł, powiedz o tym, że też mam kota i że zgapiłeś ode mnie i że nagramy moim film, ale się spóźniłam.
To Martyna zgapiła ode mnie, bo ja jak miałem 13 lat, widziałem odcinek na takim, jak to było, mamo?
Nie masz na to dowodu.
Mam dowody, mama była ze mną.
Wspaniały świat kotów?
Wspaniały świat kotów leciał kiedyś w weekendy, więc Martyna, mam dowody niepodważalne. Ale spokojnie, Martyna miała takiego kota pierwsza, ale to ona zgapiła go ode mnie, a nie ja od niej. Taka jest prawda. Dobra, nieważne, jestem już spóźniony.
Przyrodnie.
Dzięki, Martyna, za transporter i lecimy dur! Zabrałem tacie kluczyki i znalazłem w Cheetosach prawo jazdy, więc lecimy, lecimy, szybciutko lecimy. Wow! Batmobil zatankowany już pod sam kureczek i jedziemy, moi drodzy, razem z mami. Jedziemy po kota. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na poboczu, bo auto chyba już nie chce dalej jechać, a tak naprawdę to my się zatrzymaliśmy specjalnie, bo jest tutaj taka ładna miejscowość jak Malinowice, czyli to jest miejscowość właśnie, gdzie mieszkają Malinowscy. Już jedno zdjęcie na Instagramie było, jak jestem przy znaku jakimś tam malinowym. Teraz zrobimy zdjęcie drugie. Mamo, łap telefon i nagrywaj mnie, łap!
Jest!
O nie, nie doleciał telefon, pękło mi, cały aparat mi pęknął!
Szukaj go!
Kotek podróżnik samochodem jedzie. Didi. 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 Mała Didi.
Didi debil, Didi debil.
A może macie jakieś inne pomysły na imię, na D dla kotki tutaj mojej pięknej? Didi, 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 Dydek, Dydek, malutki Dydek. Chciałem nagrać dla was unboxing paczek dla kota. Patrzcie na to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Ale jest brak karty, więc... Kitku, nie właź do szafy! Więc to jest jedno nagranie z iPhone'a, z telefonu. Otworzę po prostu Kitkowi kuwetę tylko teraz, bo wcześniej się załatwiała do takiej kuwety. No, a uważam, że jak już przyszła, to... Kitku! Kitku, nie uciekaj! <laughs> Wiem, że ci umyłem ogon, ale nie uciekaj, chcę ci otworzyć kuwetę. Nożyczki mam tutaj, patrz, Kitku.
Sprzęt już prawie otwarty, bardzo sprzedawca go dobrze zapakował. Ledwo mogę się tutaj dostać. Kitku, dlaczego nie obserwujesz ze mną i z widzami openingu twojej kuwety, co? Wytłumacz nam.
Ja jestem Kitku i nie mam zdania na ten temat.
Mówili mi, że to jest kuweta, to wygląda jak wiadro. Kitku, będziesz robił do wiadra? Masz. Rób co trzeba. Ej, ty się nie interesuj paczkami kolejnymi, ja je będę unboxingował. Ty wejdź do wiadra. Jak ci się podoba wiadro? Aha, zapomniałem o żwirku, sekunda. Ogólnie tych kuwet Jump In jest wiele rodzajów. Ja chyba kupiłem najgorszy. Nawet pomimo tego, że ktoś zapakował tę paczkę, jakby tutaj był szklany dzbanek, to i tak pękło. Teraz muszę Kitka nauczyć. Kitku, czas na naukę. Robisz tak. Hop, sasa, dwa salta i wskakujesz tutaj do dziury. A potem robisz tak. Hop! I tutaj. Tutaj jest złamane. Pomimo tego, jak to było zabezpieczone, więc musiało się już w trakcie, nie wiem, wkładania zepsuć. Nie mam łopatki, to druga sprawa. Trzecie, to jest takiej jakości, że to w ogóle nie działa. Nawet te zawiasy, co tutaj są, i tak nie trzymają tego, więc ja nie rozumiem, o co chodzi tutaj z tą kuwetą. No ale ona jest, nie spełnia swoich funkcji. Co najwyżej to może być wiadro, a nie kuweta. Od momentu, kiedy Kitku trafił do domu, minął ponad tydzień chyba, o ile mnie głowa nie myli. Od momentu, kiedy rozpakowałem kuwetę Kitku, minęły jakieś 4 dni. Jak widzicie, Kitku wygląda <laughs> trochę jak jakiś, nie wiem, szczur bardziej kanałowy, ale to dlatego, że Kitku no nie potrafi się załatwiać, nie? Nie potrafi załatwiać, lubi se wejść łapą w kloca, którego przed chwilą rzucił na ziemię, w sensie nie na ziemię, na szczęście do kuwety, ale podejrzewam po prostu, że jest zły żwirek, dlatego słuchajcie, tutaj jak widzicie jest parę paczek dla Kitku. Kitku, popatrz na paczki, widzowie, popatrzcie na paczki. O, takie piękne koszulki to macie na sklepie chomikswir.pl i czapeczki też są. To mówiłem ja, Kitku, wcale Paweł nie podkłada mi głosu. Tak jak powiedział Kitku, przecież Kitku nie może kłamać. Zapraszam właśnie do chomikswir.pl. No to co? Lecymy, ta? Lecymy dół. Najpierw odpakuję tą paczkę, w której wiem co jest, mianowicie żwirek, bo przed chwilą właśnie myłem kota, myłem kuwetę, no i chcę szybko wsypać żwiru do kuwety, bo jak kot mi zaraz nasika, nie wiem, na łóżko na przykład. Tam jest łóżko właśnie, tak. Jest żwir tak, Flower Power, to jest chyba dla kota hipisa. Następnie mamy Aloe Vera, to jest dla kota, który dba o cerę. Aloes, jak dobrze wiecie, robi dobrze na cerę. Następnie Classic, to jest dla kota, co lubi muzykę klasyczną. No i jeszcze Lavender, czyli dla kota, który jest trochę zestresowany, powinien wychillować, lawenda chilluje i pomaga w zasypianiu. No i tutaj dwie powtórki mi się trafiły, tak jak w kartach Pokémon ostatnio, same powtórki. No ja tutaj zamówiłem kotu jakieś zabawki za troszkę sianka, ale widzę, że mogłem kupić po prostu parę ręczników papierowych i pewnie kot bawiłby się lepiej. Tak jak powiedziałem, tak też zrobię szybko żwira kociego. Chodźcie, zobaczcie, to jest mega pasjonujące.
Fuj, jaki pył. Jestem alergikiem, won!
Jakie fioletowe kryształy.
Uj, kurde, ile pyłu. Dobra, wracamy za 5 godzin, jak wywietrzę mieszkanie.
A few moments later.
Teraz może coś mniejszego otworzę i w ogóle mam bekę, bo jak kot sobie, no brzydko mówiąc, obsrywał futerko, to ja no dwa razy myłem tego kota, ale też stwierdziłem dwa razy, że no nie będę cały czas go moczył, bo się zaraz zaziębi. I wiecie, pobawiłem się trochę w kociego fryzjera. Jak wyjąłem te nożyczki i nimi tak zrobiłem, że kot spojrzał na mnie ze strachem w oczach i tutaj Ania powiedziała, że kot chyba kojarzy te nożyczki. Co tutaj jest? Grzebień do dręczenia kota, <laughs> jak jest niegrzeczny. Te długie ząbki tutaj są po to, żeby właśnie tak kotu, wiecie, jak jest niegrzeczny, zadawać ogromne dawki bólu. A tutaj jak kot jest grzeczny, to macie taką rękawicę do czesania. O, tak robicie tak. Dobry kotek, dobry kotek, dobry. O, ja se taki grzebień kupię. Zostaw kciuk w górę. Patrz, jaki dziwny kciuk zdeformowany. Kitku, chodź tu, kciuk, kciuk, kciuk. Chodź. Dobra, pokażę wam, jak się łowi kota, nie? Wiecie, jak się łowi rybę, ja wam pokażę, jak się łowi kota. Pewnie powiecie, po co ci druga rękawica? Druga jest dla kota Martyny, w prezencie daję, o, łap Martyna, łap! Woo! Ryby się łowi na wędkę, to jest tak zwana kocia wędka, patrzcie. Na kici kici nie przyjdzie, a na kocią wędkę od razu. I patrzcie, już jest. W ogóle powiem wam tak, w rodowodzie ten kot ma na imię Decyzja, bo to była ciężka decyzja. Ja się jakiś rok już biję z myślami, czy wziąć kota, czy nie brać kota. Jak widzicie, wziąłem, więc podjąłem decyzję. Na razie mam wybrane imię, ale nie będę wam mówił jakie. Napiszcie w komentarzach, jakie wy dalibyście imię temu kotu, który lubi łowić ryby. Tylko nie piszcie, że ryba, proszę. A, i to jest ona. Nie wiem, czy to powiedziałem, pewnie tak, ale nie pamiętam, bo nagrywałem ostatnio tydzień temu jakiś materiał dotyczący kota. Ja zabieram za kolejną pakę i chciałbym wytłumaczyć, w sensie no, nie muszę niczego tłumaczyć, ale chciałbym powiedzieć, dlaczego w ogóle wziąłem kota rodowodowego, rasowego, a nie jakiegoś ze schroniska, tak? Ja w dzieciństwie miałem dwa koty. Jeden kot był po prostu od dzikiej kotki przygarnięty, drugi był niestety z zoologicznego, ale no historia tamtego kota była taka, że poszedłem z mamą i z bratem kupić szelki do wyprowadzania tamtego kota, co miałem, a zobaczyliśmy w zoologicznym kota, całego rudego, pięknego i powiedzieliśmy, dobra, zamiast wyprowadzać kota na dwór, kupimy temu kotu naszemu przyjaciela. I tak też do naszego domu przyszedł Tofi. Mieliśmy Pepsi i Tofi, no ale były to koty tak zwane środkowoeuropejskie, ta rasa środkowoeuropejska, czyli potocznie zwane dachowce. No i takie koty niestety i inne rasy kotów mają charakter loteria. Może być miły, może być neutralny, a może ci Srać do buta i sikać na łóżko i na przykład gryźć się, no wiecie, o co chodzi. A to jest rasa ragdoll. Furminator! Pewnie kojarzy wam się to z Terminator i dobrze wam się kojarzy, bo jest to robot pogromca tych, no, kocich włosów. Ogólnie to jest takie coś, ząbki, nie? I tu jest takie coś, co spycha z tych drutów, jak to niektórzy mówią, martwy włos. Co się śmiejesz, kamerzysta? Kić, kić, chodź tu. Ej, zabrała mi wędkę.
To nie jest zbyt atrakcyjne.
Ale może być wąsem. <laughs> Byłem ciekawy, po ilu sekundach kamerzystka spojrzy się na mnie z miną: co ty robisz, Paweł? <laughs> Czy ci zawiesiłeś się? Ej, zobaczmy, jak czesze furminator. Wiem, czemu furminatora nie używają u fryzjera, bo boli w łeb, nie? Przeprowadzisz tego kota, czy co?
Ja mam go przeprowadzić?
<laughs> A kto ja? Tak jak na wystawach robią, tu jest podium, że nie ma konkurencji, to jest jedno. Uwaga. O kurczę, nie wiem, czy mu wyrwałem, czy... <laughs> Popatrz, jak ci się podoba furminator? Wącha. Mówi, <laughs> śmierdzi, <laughs> trochę śmierdzi ten furminator. Czemu wyrwałeś mi pół futra, ej? Najpierw mnie myjesz, potem wyrywasz mi pół futra, człowieku, opanuj się. Nie no, na pewno zbiera futro, nie? Chcecie? Dołączam do <laughs> każdej paczki <laughs> na sklepie Chomik Świr trochę futra. Jak napiszecie kot futro? Ej, sztos, bo dzięki temu kot mniej wylizuje włosów i nie będzie wymiotowała włosami kitka, tak? Podobno kota trzeba czesać, im jest młodszy, żeby przyzwyczaić go, że to jest miłe. Tylko trzeba miło to robić, nie tam, że wiecie, trzymacie kota za łeb i furminator! Tylko kitku, kitku. Wcześniej nie wypadały temu kotu włosy, nie wiem, czy tak to powinno działać. Dobra, przejdźmy może do kolejnej paczki, która tutaj przypadkowo przyszła pod moje kończyny. Już wiem, co to jest. Jest to jedzenie dla Rysia. No ja niestety nie mam Rysia, tylko innego kota, więc muszę to zwrócić. Oszukano mnie. Nie ma tu ziaren, nie ma tu cukru, więc nie wiem w ogóle, jak kot może jeść coś takiego.
Ile masz powtórek?
Sporo, <laughs> sporo, ale słuchajcie, zaraz będziemy testować smaki. Nałożę trochę tego, trochę tego, trochę tego i ja i kamerzystka będziemy tutaj próbować tego. Trochę musimy zjeść, no nie możemy dawać kotu czegoś, czego nie przetestowaliśmy, nie? Kitku, złaź, bo jak mama Kamila zobaczy cię. Co ty robisz tutaj? To zabroni ci przebywać w tym mieszkaniu. Razem z Kitku otworzymy paczkę, która przyszła do mnie, no nieważne z jakiego sklepu w sumie. <laughs> Co was to obchodzi przecież, nie? O nie, Kitku ucieka, bo <laughs> zobaczył, że to nie jest dla niego. Tylko dla szczurów kupiłem kolorowy podkład. Do legowiska kupiłem. A tutaj jeszcze jest w ostrych zaburzeniach wchłaniania jelitowego. Tabletki na srakę. Mój sąsiad z dołu na pewno będzie zadowolony, że kupiłem kota, bo generalnie raz przyszedł tutaj, kiedy po prostu se chodziłem i powiedział: Czyli bardzo bym prosił, aby był pan ciszej. A teraz, no co ja mam powiedzieć? Proszę powiedzieć to mojemu kotu? Ja tylko se leżę. Proszę powiedzieć to mojemu kotu. A kot... Słuchajcie, jedni wymieniają się kartami Pokémon, inni wymieniają się na przykład łapkami w górę i komentarzami. Mam nadzieję, że to właśnie z wami się wymienię. A na Instagramie możecie zobaczyć ekskluzywny content. O kurczę. Co jest kurde grane? Powinni lepiej spakować ten żwirek, nie? A nie, że...
Ja się nie znam.
No dwie dziury są, to chyba powinni lepiej spakować. O, teraz będzie ta paczucha, ale jeszcze pokażę najpierw rzeczy, które były tam oprócz tego rozsypanego żwirku. Mianowicie <laughs> zmiażdżone tabletki.
To dla ciebie.
Mieszanka paszowa uzupełniająca. Tak, to dla mnie. Tamte były lek na jelita, a to jest chyba... A, na odporność to jest, bo pani, która zrobiła mi resell tego kota, pani z hodowli Hungry Lion, jakoś tak, na Facebooku, którą w ogóle serdecznie pozdrawiam i uważam, że robi to w 100% z pasji. Powiedziała mi pani, aby kupić kolby dla moich szczurów, a tak naprawdę, żeby kupić właśnie probiotyk na brzuch i tabletki na odporność. I jeszcze będzie jakaś pasta taka na kłaczki, nie? A to, jak pewnie możecie się domyślić, jest dla Saszy, Szarika i dla Łysego, czyli dla szczurów, które, powiem szczerze, troszeczkę się boją kota, nie? Moi drodzy, na razie odpakowałem rzeczy, które mogą dla niektórych wydawać się nudne, ale z racji, że mój kanał jest o tematyce zabawkowej, no i z racji, że koty lubią się bawić, zwłaszcza jak są małe, nie? A te nawet jak są duże, to kupiłem też parę zabawek dla kota. Kiedy mówię parę, mam na myśli więcej niż ja miałem w dzieciństwie, więc zapraszam na najlepszą część tego odcinka, czyli właśnie zabawki dla kota. Pierwsza zabawka to jest zabawka, która rozwija intelekt kota, bo jak dobrze wiecie, lepiej przebywać z mądrzejszymi od nas. No i chciałbym, żebym mógł właśnie przebywać z kimś mądrzejszym ode mnie, więc kupiłem kotu zabawkę, która rozwija inteligencję kota. Incepcja. Nożyczki otwierają nożyczki. To są nożyczki do paznokci. Teraz, to nie są zabawki, to są puszki. Puszki z żarciem dla kota. Generalnie kupiłem różne karmy, które poleciła pani i będę testował. Tych, których nie będzie jadł, będę zapisywał, żeby już nie kupować. Te, które będzie jadł normalnie, nie będę zapisywał w ogóle, a te, które będzie jadł z większym zaangażowaniem, będę zapisywał, żeby kupować tylko ja. Szkoda, że moja mama tak nie robiła i kupowała mi cały czas jogurty, których nie lubiłem <laughs> całe dzieciństwo. <laughs> Jak on żre. Nie nagrywaj, tam jest bałagan. To jest zamknięta strefa domu, tam jest, wiecie. No zapomniałem wynieść śmieci w weekend, tak?
Nie umiesz czytać?
Czekaj, czekaj, czekaj. Cicho, jest po niemiecku. Katzel Spielzeug. Natural Catnip Ball. Kitku, Natural Catnip Ball. Kici, kici. Aha, <laughs> chyba mnie oskamowali. Napiszcie mi w komentarzu, czy wasze koty, jeśli macie kota, reagują na kocimiętkę, czy tam krople walerianowe, jedno i to samo. Podobno część kotów reaguje, część nie reaguje i podobno młode reagują rzadziej niż starsze. Jeśli nie wiecie, co to jest kocimiętka, to jest taka hehehuana dla kotów, a jak nie wiecie, co to jest hehehuana, lepiej, żeby tak zostało.
Tutaj kolejna zabawka, która ma rozwijać inteligencję kota, mianowicie nasypuje się do środka małych smaczków i kot przez uderzanie łapą po którymś tam tysięcznym razie wypadnie mu jeden smakołyk. I kot ma się nauczyć, żeby wypadał za każdym razem, jak trzapnie łapą. Co?
Kupię ci takie i będę wkładać tam nuggetsy.
<laughs> Ty. Nuggetsy z maka. Tutaj mamy kolejny Baldrain Katzenspikiken. Kto umie niemiecki? Baldrain Katzenspikenkissen firmy Au Miller. To są, słuchajcie, filtry. Wiecie, są filtry Daffy na przykład, a są filtry dla kota. Dobra, patrzcie. Mam też cichą piłkę dla kota, patrzcie. <laughs> Widzieliście? To jest mega zabawne, jak ten kot tak raszuje. Kitku myśli, że to są zabawki dla niego, a więc ogólnie mogłem po prostu pójść pod Biedronkę i przynieść trochę śmieci. Popatrzcie, tutaj jest jedzenie dla czarnych kotów, czyli znowu muszę zrobić zwrot, bo ja mam białego kota. Ja mówiłem, poproszę o żarcie dla białego kota, oni mi wysłali to. Przecież wiadomo, że każdy kot ma swój kolor.
To podchodzi pod rasizm.
Kocizm chyba chciałaś powiedzieć, to jest kocizm. Patrzcie teraz. Pałeczki, które działają jak kocimiętka. Nie wiem, czemu kupiłem kotu tyle kocimiętki, nie wiedząc, czy ona w ogóle na niego będzie działać. Chce ktoś patyk kocimiętki dla swojego kota? Masz. A, nie dla widza kocimiętka. Dla kota to. Generalnie kot wącha kolby dla szczurów, więc to, co nie dla niego, to go interesuje najbardziej. No nic, widzę, że wszystkie rzeczy związane z kocimiętką kot dostanie na 18 urodziny dopiero. I tutaj patrzcie, Furminator znowu. Myślicie, że <laughs> pewnie zapomniałem, tak? Nic bardziej mylnego. To również jest prezent dla Cindy, czyli kota Martyny Zabawy, którego poznacie pewnie wkrótce, pomimo tego, że Martyna swojego kota ma u siebie już od, nie wiem, 2 miesięcy i 2 miesiące film przygotowywuje, to ja nie wiem, co ona tam kupuje dla niego. Mieszkanie? Chcecie umyć zęby? To nie tym, bo to jest Malt Soft Paste Extra. Jest to pasta Anti-Herbal Complex, czyli dla kotów, którzy mają kompleks swoich włosów. W przełyku w sensie, wiecie, koty liżą futro, nie? Ale chodzi tu o to, że to futro, żeby im nie zalegało, trzeba dawać im taką właśnie pastę. Malt Soft Paste Extra. Wtedy patrzcie, kot liże łapkę, a jak dacie mu pastę, tylko musicie zrobić z niej serduszko na talerzu, to wam zbije piątkę. Czaicie to? To jest chyba najpiękniejszy dzień w życiu tego kota. Dwie wędki, to nowe, <laughs> patrzcie, już się rzuca. Nie wiem, czy jest coś, co bardziej tego kota jara niż te wędki. Jestem ciekawy, ile godzin ten kot by się mógł bawić tymi wędkami, zanim by przestał. Ale patrzcie jeszcze, jaki prezent dostał kotek od mojego brata i od jego dziewczyny. A mojego brata oraz jego dziewczynę mogliście widzieć na kanale Igraj z Michałem. Nagrał on z nią odcinek. Kot dostał na prezent laserek, patrzcie.
Jak kot naciśnie na kropkę czerwoną, to ja ją na chwilę wyłączam, żeby kot myślał, że wiecie, o, złapałem tę kropkę, jestem taki szybki kot. Dobra, ale słuchajcie, musimy przyspieszyć, bo to jeszcze jest jakieś 300 tysięcy zabawek dla tego kota. No a życie mamy tylko jedno, prawda? Przecież nie możemy poświęcić całego na otwieranie tych paczek tutaj. Miski są. Jest miska, Kitku. Wybierz mądrze, Kitku. Niebieska miska. Wy też wybierzcie mądrze. Czarna koszulka Chomik Świr, czy może biała z Chomikiem Świrem i z Pawłem Malinowskim? No, Kitku za dużego wyboru nie ma. W sklepie Chomik Świry są większe wybory. Tutaj masz miskę białą z granatem albo granat z białym. Kitku, którą wybierzesz? Wybrał lewą pierwszą. Jak widzieliście przed chwilą, kot wybrał miskę lewą jako pierwszą, więc to jest kot o lewicowych poglądach.
To jest Lewandowski.
Nie wiedziałem, że <laughs> Nie wiedziałem, że lewicowe poglądy to znaczy, że jest się fanem Roberta Lewandowskiego. Ach, a mówili, że chodzi o wujka Stalina. Spoko, muszę zgłosić reklamację do nauczycielów historii. Najbardziej mi się podobają oczy tego kota, nie? Są takie blubowe. Mój tata ma takie oczy, dosłownie jak ten kot. Art zoo zabawka, art zoo zabawka, art zoo zabawka. Ten kot ma w sobie tyle agresji, co trzyletnia dziewczynka, kiedy próbuje zabrać koleżance lalkę, nie? W przedszkolu. On nawet pazurów nie... No dobra, czasami wyciągnie pazury, ale generalnie bardzo rzadko. Co to koniec? Miało być teleskopowe, w sensie, że dłuższe.
Wiesz, co jest dłuższe?
Wiem, co nie jest dłuższe. A poza tym, moi drodzy, mam przypinkę inną. Wygląda troszeczkę jak mikrofon do aparatu, który ma tłumić wiatr, tak zwany dead cat, czyli martwy kot. Czyli oni biorą kota, robią z niego dead cata i na mikrofon go przytwierdzają. Tu jest amortyzator do samochodu, bo mi pękła sprężyna. A tutaj jest coś przypominającego krewetkę.
Myślałem o szyszkę.
Słyszeli? Słyszałaś?
Tak.
Założyłem to Kitku na ogon. Jestem ciekawy, za ile dni się skapnie, że ma na ogonie sprężynę do samochodu. Wracamy do paczuszek. Tutaj patrzcie, co jest. Jest to karma. Home is where our food is. Czyli dom jest tam, gdzie jest ta karma. Ja słyszałem, że na przykład dom to miejsce, w którym czujemy się bezpiecznie, czy coś. <laughs> A wystarczy kupić sobie kocią puchę na chatę i to jest już nasz dom. Te najcięższe paczki to nie były spektakularne rzeczy, tylko właśnie żwiry. Żwiry do kociej kuwety. Tutaj mam...
Nuggetsy!
Jakie nuggetsy? <laughs> Żwirek o zapachu chicken nuggetsów z KFC, z McDonald's i z odrobiną pudru dla niemowląt. Ale jest to też żwirek typu betonoidowego, coś tam, no taki jakiś taka glinka. I właśnie taki żwirek miałem ostatnio, tylko innej firmy. No i kot cały czas chodził w utytłanych łapach, więc podejrzewam, że zostanę przy silikonowym, ale wypróbuję, bo wiecie, różna firma, różna glina, nie? Jak widzicie, ta firma kurierska kopała tę paczkę, potem stwierdzili, skopaliśmy, zakleimy, się nie zorientuje, że wypadło kilka rzeczy z niej.
Ojej, kot tak się przestraszył, że spadła mu sprężyna z ogona. Jeśli chcecie więcej kocich filmów, to po prostu zostawcie łapkę w górę. Jak będzie 300 tysięcy, kupię sobie 10 kotów i nie będę robił nic innego, tylko vlogi o kotach i kupował kocie zabawki. Tutaj mamy taki najnowszy krzyk mody, anakonda powietrzna. Jest to szalik firmy Balenciaga. Ale ciepło. Jak ktoś zamówi na sklepie Chomik Świr kubek, to pewnie właśnie dostanie takie powietrzne wypełnienie. Bo ja, moi drodzy, jak przychodzi mi jakaś paczka z jakimś folią bąbelkową czy coś, to wykorzystuję ją ponownie, aby po prostu być ekologiczny człowiek.
Zaśmiecasz dom innych ludzi.
Wcale nie o to chodzi, że nie chcę wynieść tego do śmietnika. Nie chcę, żeby się zbił kubek, tak? Pierwsza rzecz. Jest to fontanna do wody, ale na obrazku pije z niej pies. Czyli już trzy rzeczy muszę zwrócić i wymienić. A nie, sorry. Od drugiej strony pije kot. Więc muszę otworzyć z tej strony, co pije kot. Wtedy zaprogramuję tę fontannę, żeby robiła wodę dla kota. No bo słuchajcie, sprawa wygląda tak, że koty lubią, kiedy woda im się rusza, że ona jest napowietrzona. Zostałem wygięty ten. Nie wiedziałem, że mamy w Polsce nowy standard gniazdek. <laughs> Wodę wlewamy tu, tutaj jest filtr. Ona pompowana jest przez tę potężną pompę o mocy kilku wat. Pompa ją wpompowuje do góry, stąd leci tu i tu. Moi drodzy, oczywiście nie mogę wam pokazać wszystkiego, jak się kot na przykład bawi i korzysta z tej inteligentnej zabawki, więc powtarzam. Na Instagramie będziecie mogli to zobaczyć i śledzić sporo, sporo perypetii z życia zwierząt, czyli właśnie Kitku, na przykład Paweł, na przykład Chomik Świr. A teraz coś, na co wszyscy czekali. Legowisko na kaloryfer. Koty lubią ciepło, kaloryfer jest ciepły. Legowisko na kaloryfer, kot lubi. Nie kupowałem kotu na razie drapaka, bo po prostu nie chciałem tyle wydać. Koteczku śpi.
Jakby moja mama mi tak śpiewała, to bym nigdy nie zasnęła.
W sensie, że tak dobrze śpiewam?
Myślę, że bym się bała.
Aha, dziwne. <laughs> O kurde, ale wiecie, co jest dziwniejsze niż to? Japa tego kota. O kurde, grafik nie wiem, co zrobił z twarzą tego kota. Czyja mina była najlepsza? Moja? Tego kota czy tego kota? Proszę napisać w komentarzu. No widzicie, tak? Jest tu takie coś, tam jest takie coś, tą kulkę wali kot łapą i ma taką minę. A teraz, moi drodzy, coś, co uważam za największą, po prostu najbardziej odjechaną rzecz z tego wszystkiego, czyli masażer dla kota. Zabawka sensoryczna dla kota. Kot może się o nią ocierać, może do niej przykładać głowę. Patrzcie, co można zrobić z całym zestawem tych zabawek. Koci park z rozrywki normalnie.
Musisz wydać więcej pieniędzy.
Namawiają mnie. Muszę kupić więcej zabawek kocich i najlepiej drugie mieszkanie i tam <laughs> kotu zainstalować po prostu wszystkie rzeczy. No nie no, trochę przesadzili. Popatrzcie, ile tutaj mam miejsca.
Tam jest kuchnia, łazienka i drzwi wyjściowe z domu.
I bałagan.
Ej, nie nagrywaj bałaganu, nie ma bałaganu. Więc no nie mam tu za dużo miejsca, a jak kupię drugie tyle zabawek dla kota, to będę mógł się już wyprowadzić stąd. I Kitku będzie tu mieszkał. O, Kitku usiadł w pozycji chleba, popatrzcie na Kitku. Pozycja chleba. Ja jako ciekawostkę powiem wam, że ten kot dopiero po 3 dniach pobytu tutaj usiadł w tej pozycji, bo jest to pozycja, w której kot, żeby usiadł, musi czuć się bezpiecznie. Niektóre koty, jak żyją na przykład na wolności, to pewnie nigdy nie dane jest im usiąść w pozycji chleba. A jak dobrze wiemy, każdy lubi siedzieć w pozycji chleba, nie? Tu zabawka, że kładziemy te piłki te tenisowe tu i ćwiczymy nową tą kocią Igę Piątek próbujemy ten wytrenować.
Wiesz co, jeżeli ty takimi piłkami w tenisa grałeś...
W sensie chodzi o ping-pong mi chodziło, właśnie. Iga Świątek Piątek gra właśnie w ping-ponga. To są kuwety dla szczurów. Jak macie na przykład zwierzęta typu chomik, tam nie wiem, szczur, jakie są jeszcze, myszy, to kupcie coś takiego, wstawcie załóżmy w jeden róg, w drugi róg i tu nasypcie żwirku takiego kuwetowego, a na resztę takiego grubszego żwirku i na 90% ten zwierz będzie załatwiał się tu, więc możecie 2 razy rzadziej zmieniać całą ściółkę, tylko wyrzucać te kuwety. Jest to mega wygodne. Ja całe dzieciństwo wymieniałem całą klatkę, a nie tylko tak, więc dużo straciłem. Tu jest kolejna rzecz, nazywa się śmierdząca fretka i jak możecie się dobrze domyślić po tej etykiecie, jak ktoś dobrze pamięta poprzednie elementy filmu, Katzen Spiken Kissen. Tak, dobrze myślicie. To jest kawałek wypchanego jorka z nutą zapachową kocimiętki, tak? Tu mam podłoże kukurydziane. Raz je kupiłem szczurom i szczury zamiast się tam załatwiać, to żarły to podłoże, więc fajnie, fajnie. Mogłem oszczędzać na żarciu. I chyba już ostatni element tego filmu. Resztę rzeczy, która mi przyjdzie najprawdopodobniej w poniedziałek, pokażę już właśnie na Insta, więc followować, bo wam po prostu zdzielę was po łapach, jak nie będziecie subskrybować mnie tam. Za dużo mi tego wysłali chyba. A może są gratisy? Nie wiem. Dam jedno kotu Martyny i jedno kotu mojego brata. To już wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, jak nazwalibyście Kitku. Przypominam, że to jest ona. Ja teraz se poczeszę Kitku różnymi grzebieniami, żeby przetestować, który najlepiej działa. I moi drodzy, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Jak to powiedziałby Kitku? Nara!